No i pięknie w Radiu Kolor.
No i pięknie powiedział Robert, a wiesz co ja sobie pomyślałam? Taki suchar może, piękni prowadzący mówią piękny dzień dobry w Radiu Kolor.
No i pięknie.
<laughs>
Dzień dobry, Martynko, dzień dobry Państwu.
Zaczynamy trochę takim sucharem, ale jeśli chcecie się przekonać, czy prowadzący są naprawdę piękni, nie tylko wewnętrznie, ale także zewnętrznie, to zapraszamy na nasz profil Radio Kolor na YouTubie, bo tam można także podejrzeć, jak wyglądają. Nie tylko brzmią te nasze rozmowy z doktorem Robertem Chmielewskim. Zaczęliśmy dzisiaj trochę od końca, więc jeszcze raz Martyna Wawryło i Robert Chmielewski z Prime Clinic.
Robert Chmielewski.
A ja przypomnę, że audycja nazywa się No i pięknie i właśnie w tej audycji rozmawiamy o wszystkich waszych dylematach, pytaniach, problemach, które związane są z pięknem, ze zdrowiem, z urodą i z dobrym samopoczuciem.
Co chcielibyście wiedzieć, a boicie się spytać?
No to jeszcze przypomnę nasz adres mailowy, no i pięknie małpa radio kolor kropka p l. Pod tym adresem możecie nas złapać, możecie do nas pisać.
Muszę powiedzieć,
Za każdym razem jestem bardzo ciekawa, jak przeglądam tę skrzynkę pocztową, o co będą pytać nasi słuchacze. I dzisiaj, no nie zawiodłam się, bo za każdym razem są to tematy aktualne. Dzisiaj temat maseczek.
Aktualny temat rzeczywiście, bo te maseczki jeszcze chyba długo z nami zostaną.
Niestety. A tfu, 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 ale chyba yy, nie może być inaczej. Niestety w najbliższym czasie. No dobra, ale wiesz co? Ostatnio weszłam w bardzo ciekawą dyskusję na temat tego, czy te maseczki nas chronią, czy nie chronią. Yy, Osoba, z którą rozmawiałam, była akurat yy, osobą taką antymaseczkową. No to może powiedzmy, jak działają maseczki, które musimy nosić?
Z jednej tutaj też jakby ta prawda jest troszeczkę pośrodku, muszę ci powiedzieć, że rzeczywiście.
A jednak, no to jestem zdziwiona.
E, ponieważ e, prawidłowe nose-, noszenie maseczki rzeczywiście chroni nas, ale przede wszystkim chroni otoczenie. E, ponieważ możemy być bezobjawowymi nosicielami, e, i maseczka jednak w dużym stopniu chroni przed rozprzestrzenianiem się, e, wirusa na zewnątrz. Również prawidłowo noszona maseczka też częściowo chroni nas przed wdychaniem aerozolu. Nie zapomnijmy, że główną drogą przenoszenia się kowida jest aerozol i maseczka rzeczywiście chroni.
Czyli to, co wydychamy, kichamy.
Wdycha, wdychamy to, co lata w powietrzu, tak jak wdychamy alergeny na wiosnę, prawda? Tak samo COVID potrafi w zamkniętych pomieszczeniach przez wiele godzin latać w formie aerozolu.
Ale jakie maseczki powinniśmy wybierać? Raczej te jednorazowe, jeśli tak, to jak długo je nosić? Czy takie wielorazowego użytku?
Mogą być również wielorazowe maseczki. Oczywiście jednorazowe to są ideały, tak?
Ale nawet takie, które są gdzieś tam sprowadzane z Chin.
Chirurgiczne. Ale to znaczy chi-, przede wszystkim chirurgiczna mase-, ma-, ma-, maseczka, nawet jednorazowa, e, e, która odpowiada standardom, e, medycznym, tak?
No właśnie, musi odpowiadać standardom medycznym. To nie jest tak, że każda kupiona w dowolnym sklepie, tak?
E, tak. E, to wiesz, gorzej będzie chroniła. Te, te, te maseczki po prostu, no powiedzmy, gorszej jakości, cieńsze, będą chroniły w mniejszym stopniu, ponieważ są bardziej porowate. Ale żadna maseczka jednorazowa, nieprzypadkowo tak się nazywa, nie będzie chroniła przez tydzień. Nie oszukujmy się, widać, nie, no niestety z tym się spotykam e, na co dzień, że pacjenci tą maseczkę, prawda, zakładają, zdejmują, zakładają, zdejmują, gdzieś tam do kieszeni wrzuci, do torebki wrzuci, gdzie, gdzieś tam jeszcze spadnie na chodnik i ją założy z powrotem.
A fu. Spadnie na chodnik, nie daj Boże.
Więc ta maseczka naprawdę u niektórych ludzi, no, jak się chodzi po ulicach, to naprawdę te maseczki już wyglądają.
To ile godzin powinniśmy maksymalnie nosić taką maseczkę?
Zależy też od maseczki, natomiast no, maksymalnie do sześciu godzin. Dłużej naprawdę już nie powinno się nosić jednorazowej maseczki. Wielorazowe maseczki również powinny być prane i impregnowane srebrem, jeżeli nie są srebrem zaimpregnowane.
No właśnie, to bardzo ważna rzecz o tym srebrze i o tym tak naprawdę, jak długo nosić te maseczki. Też będziemy na pewno jeszcze dzisiaj nieraz przypominać, bo również z tym związane jest pytanie od naszego słuchacza, a to pytanie pojawi się już niebawem, więc zostawiamy was chwilę w niepewności.
Jestem
Wracamy już za moment. Wracamy do rozmowy z doktorem Robertem Chmielewskim z Prime Clinic. Przypomnę, że dzisiaj rozmawiamy o maseczkach, które, jak się okazuje, jeszcze przez jakiś czas będą towarzyszyć nam.
i jak prawidłowo je nosić, między innymi.
Jak prawidłowo je nosić, jak je wybierać i jak długo powinniśmy je nosić. No i właśnie.
I jak nie mieć problemów z powodu noszenia maseczki.
I z tym właśnie, jakbyś przewidział, związane jest pytanie naszej słuchaczki.
Aha, trafiłem?
Oczywiście. Wyobraź sobie, że Renata napisała do nas wiadomość, w której pisze tak. Pracuję z ludźmi. Przed o, przez osiem godzin dziennie nie ściągam maseczki. Skóra na mojej twarzy bardzo ucierpiała. Miejscami jest pergaminowa, sucha, mam wypryski, otarcia po gumkach. Masakra. Co mogę zrobić po powrocie do domu, żeby ją wesprzeć i jakoś zregenerować? Pomyślałam sobie, że może powinniśmy przede wszystkim podzielić te pytanie na części, bo jak żyć w ogóle nie ściągając maseczki osiem godzin?
No nic dziwnego. No to, to, no nic dziwnego. Czasami to jakby też pokazało jakby historia personelu medycznego pracującego w szpitalach covidowych.
Pamiętam te odparzenia.
Tak, te odparzenia na twarzach rzeczywiście po maseczkach medycznych, szczelnych, no cudów nie ma. Rzeczywiście coś za coś. Maseczki jednorazowe, czy maseczki te ochronne, też przy noszeniu przez wiele godzin dziennie, proszę sobie wyobrazić, że wdychamy przez maseczkę czyste powietrze, wydychamy z płuc jakby przetworzone powietrze i w tej, pod tą maseczką tworzy się pewien wilgotny mikroklimat. Jeżeli jeszcze dodatkowo Ktoś ma jakieś problemy z przewodem pokarmowym, ma problemy z zębami.
No właśnie o tym się nie mówi, a to jest przecież takie ważne.
E, niestety zaczyna się też w tym mikroklimacie, zaczyna, zaczynają namnażać się y, drobnoustroje i to jest ten, ten główny problem problemów skórnych u pacjentów. E, też pocieranie tej maseczki, to co wspomnieliśmy wcześniej, niewymienianie tej maseczki odpowiednio, w torbie tak zagnieżdżona, nie pranie wielorazowych maseczek, e, daje niestety te, taki efekt.
Albo wiesz, tak w torbie są one gdzieś tam zagnieżdżone i później się losuje, losuje i zakłada. A wiesz, co widziałam ostatnio u sąsiadów na suszarce?
Tak?
Uprane maseczki jednorazowe.
No,
I co powiesz na to?
<clears throat> no, inwencja Polaków czasami nie ma granic. To, to, to o tym już wiemy.
Tego nie robimy.
Tego nie robimy, na pewno nie pierzemy maseczki jednorazowej. Natomiast, żeby zapobiec właśnie tym problemom, a jeszcze zwiększyć skuteczność oddziaływania maseczki i, i skuteczność ochrony przed kowidem, to srebro koloidalne jest idealnym rozwiązaniem w tym przypadku. Impregnacja maseczki srebrem koloidalnym przed założeniem, jak również spryskanie yy, skóry twarzy, również srebrem.
Spryskuj, spryskujemy okolice tutaj, gdzie zakładamy maseczkę.
Spryskać tak, po, po umyciu, po umyciu spryskujemy twarz srebrem koloidalnym i pozostawiamy do wyschnięcia. Powstaje warstwa ochronna antybakteryjna. Oczywiście tych preparatów srebra koloidalnego jest bardzo dużo na rynku, natomiast jest kilka preparatów o bardzo wysokiej skuteczności z certyfikacją jako środki antybakteryjne i do dezynfekcji. Również powierzchnię można srebrem spryskiwać, a powierzchnię maseczki z zewnątrz i od środka z jednej strony zapobiega właśnie powstawaniu tego, te, te, tego mikroklimatu mikrobiologicznego pod maseczką, a z drugiej strony jony srebra, oblepiając wirusa, neutralizują jego działanie, osłabiają jego wnika- zdolności wnikania do komórki i tym samym zakażenia.
Mhm. Bardzo się cieszę, że dowiedziałam się dzisiaj nowej rzeczy i mam nadzieję, że nie jestem jedna jedyna, która wyciąga fajne wnioski z tej naszej rozmowy i z naszej audycji.
To jest bardzo proste, to jest naprawdę bardzo tani sposób, bardzo prosty, ale bardzo skuteczny.
I o tych skutecznych sposobach, żeby radzić sobie z niedoskonałościami, bo do tego zmierzamy, które pojawiają się pod maseczką, kiedy musimy ją nosić.
A srebro, jeszcze przepraszam, że ci wejdę w słowo, srebro również leczy zmiany skórne, te wypryski, właśnie również po maseczkach.
Ale poczekaj, no nie skończę, no nie da mi skończyć. <laughs> Zróbmy małą przerwę, a do tej rozmowy wrócimy już za chwilę. Zostańcie z nami.
Jesteśmy ponownie, przypomnę, razem ze mną doktor Robert Chmielewski z Prime Clinic i rozmawiamy bardzo intensywnie na antenie Radia Kolor o tym, jak radzić sobie z niedoskonałościami, które pojawiają się w czasie noszenia maseczek na naszej twarzy.
Jak jednorazowych, tak i wielorazowych.
Powiedziałeś, taki wielorazowych. Powiedziałeś przed przerwą, że takim świetnym rozwiązaniem jest srebro, którym możemy spryskać nie tylko wnętrze i zewnętrzną część naszej maseczki, ale także naszą twarz.
Tak.
Ale wiesz co, ja zauważyłam tak naprawdę, że nawet po chwili noszenia takiej jednorazowej maseczki wystarczy dosłownie godzina, dwie godziny na mojej skórze w okolicach ust i twarzy pojawiają się już takie niedoskonałości. Czy to jest też kwestia tego, że no nie śmiej się, ale że na przykład powinnam wykonywać makijaż tylko, och, aż tutaj wszystko zagrzmiało, zabrzmiało. Powinnam wykonywać makijaż tylko na przykład do, do nosa, a dać oddychać tutaj tej części skóry?
No, niestety, no niestety makijaż pod maseczką nie jest dobrym rozwiązaniem dla wrażliwej skóry, ponieważ yy, nie oszukujmy się, ale podkład, który będzie cały czas nawilżany wydychanym powietrzem z płuc, nie będzie y, tworzył dobrej ochrony dla skóry, a wręcz odwrotnie będzie robił okluzję i dodatkowo jeszcze potęgował zapychanie się por, e, zaburzenie oddychania skóry, e, właśnie będzie tworzył się ten mikroklimat e, bakteryjny czy drobnoustrojowy, co niestety spowoduje pogorszenie jakości skóry.
Zobacz, jakie w ogóle wychodzą nam rzeczy przy tych maseczkach, takie, o których jeszcze kilka lat temu absolutnie nie pomyślelibyśmy. Jakieś nowe jednostki chorobowe, no już pomijając oczywiście COVID, ale takie problemy właśnie, które dotyczą nas poprzez noszenie maseczki.
Ale z ty- tak, tylko że z, z, z maseczkami rzeczywiście mamy bardzo duży problem u pacjentów już od początku kowida, kiedy za, zaczęło się powszechne noszenie maseczek. E, również no, wyobraź sobie, masz pełen makijaż na twarzy, zakładasz mas- maseczkę, więc pomijając to, co się dzieje pod maseczką, jakby gdzie ona nie dotyka twarzy, gdzie to, co wspomnieliśmy, robi się wilgotny mikroklimat, ale maseczka w pewnych punktach cały czas dotyka twarzy i cały czas pociera.
Renata pisze właśnie o tych obtarciach od gumek, o których też zapomnieliśmy.
E, tak, i e, natomiast każdy podkład, nawet najlepszy, najdroższy, tam najdoskonalszy, najdoskonalszy, e, tak, on ma mikrodrobinki w sobie i wtedy to zaczyna przy ciągłym po, mikropocieraniu, on zaczyna działać, ten podkład, jako pasta szlifierska, ja, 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 jako pa- tak, no, no niestety tak, za, zaczynają się wtedy otarcia, zaczynają się uszkodzenia naskórka, otwiera się droga dla drobnoustrojów.
Patrzysz na mnie, na moją cerę, mam nadzieję, że to o mnie. Mocno powiedziałeś.
Jeżeli maseczka jest źle dobrana, no to uszy też be, be, będą się, się nacierać. Mm, tak, no, rozmiar maseczki jest ważny, z jakiego materiału są również gumki zrobione, żeby nie uciskały uszu i też żeby uszy nie robiły się ochlapłe.
A ja chciałabym, żebyśmy powiedzieli jeszcze naszym słuchaczom, co należy zrobić po powrocie do domu, kiedy na przykład cały dzień nosimy te maseczki na twarzy, ale to za chwilę. Do rozmowy z doktorem Chmielewskim wracamy już za moment. Zostańcie z nami.
Zapraszamy.
Doktor Robert Chmielewski, Martyna Wawryło. Mówimy dzień dobry raz jeszcze.
Dzień dobry.
W audycji No i Pięknie w Radio Kolor rozmawiamy dzisiaj o tym, jak radzić sobie z niedoskonałościami skóry, które pokazują nam się niestety przy takim długim noszeniu maseczki. Chciałabym, żebyśmy dzisiaj, na koniec tej naszej dzisiejszej audycji, dali naszym słuchaczom konkretną wiedzę. Co zrobić, żeby nie mieć tak dużych problemów z cerą, więc może najlepiej powiedzieć, jak powinna wyglądać pielęgnacja naszej skóry twarzy po zdjęciu maseczki w domu. Przychodzę do domu, zdejmuję maseczkę, co robię dalej?
Zdejmuję maseczkę, jeżeli to jest jednorazowo, to ją wyrzucam od razu. Myję twarz.
Do zmieszanych. <laughs>
<laughs> Dokładnie, e, ponieważ dbamy o środowisko. E, myjemy twarz oczywiście tak, jak robi się demakijaż. Tak, w zależności od typu skóry dobieramy płyn micelarny, dobieramy też mydło kosmetyczne do zmycia. Oczywiście wrócę z powrotem do tego srebra, które moim zdaniem jest najtańszym, najprostszym sposobem dla pielęgnacji skóry problematycznej i z problemami zapalnymi.
A gdzie kupić takie srebro? W aptece czy w sklepie?
W aptece.
W aptece.
W aptece jak najbardziej można w aptece kupić, w internecie też jest kilka renomowanych producentów srebra koloidalnego, również certyfikowanych jako środki do dezynfekcji. I w tym przypadku rzeczywiście po umyciu twarzy warto spryskać czystą skórę srebrem koloidalnym, zostawić do wyschnięcia. Ono zadziała przeciwzapalnie i antybakteryjnie. Więc jeżeli nawet są jakieś tam otarcia na skórze, są nadkażenia, to to złagodzi, będzie zapobiegało zmianom trądzikowym również.
A jak są już takie zmiany trądzikowe, to nawilża...
To też będzie, będzie uspokajało troszeczkę, będzie leczyło te zmiany trądzikowe.
Mhm.
Oczywiście y, bardzo dobrze też zwrócić się do kliniki e, medycyny estetycznej, do kosmetologa, do lekarza, zwrócić się e, z, po pomoc e, ustaleniu programu leczenia właśnie takich zmian trądzikowych.
Bo nieleczone mogą zostawić blizny.
Nieleczone mogą zostawić blizny i też jak zapobiegać. Tak jak wspomniałem wcześniej, e, zakładając maseczkę, też pamiętajmy, żeby ta maseczka była nowa, czysta. Jeżeli wielorazowa, to uprana. Najlepiej, żeby zaimpregnowana srebrem.
Nie noszona dłużej niż sześć godzin.
Nie noszona dłużej niż sześć godzin oczywiście.
No i jakby podstawowe zasady higieny.
Czy po spryskaniu takim srebrem powinniśmy jeszcze w jakiś sposób nawilżyć, natłuścić skórę?
Są kremy ochronne, są specjalne kremy ochronne, również w tej chwili zawierające czasami srebro, ochronne takie, które będą zapobiegały otarciom bardzo wrażliwej skóry przy długotrwałym noszeniu maseczek.
Dużo mam pytań, więc na sam koniec jeszcze muszę zapytać, a peeling? Tak czy nie?
Przy noszeniu maseczek z peelingami trzeba naprawdę bardzo uważać.
A widzisz, a myślałam, że to pomoże.
Jeżeli już, to peelingi enzymatyczne, nie chemiczne. Jeżeli chemiczne, to tylko w gabinecie. Samemu się nie bawić w peelingi chemiczne w sezonie noszenia maseczek.
No właśnie, okazuje się, że e, warto skonsultować swoje dylematy i swoje pytania ze specjalistą, tak jak ja zrobiłam to dzisiaj z tobą, Robercie, bo e, tym peelingiem naprawdę mnie zaskoczyłeś.
Miło mi bardzo.
Pomyślałam sobie, że to będzie świetne zakończenie takiej pielęgnacji i udoskonalenie naszej cery, jednak się myliłam.
Peelingi chemiczne, peelingi chemiczne czy skraby, nie daj Boże, domowe w sezonie infekcyjnym, w sezonie noszenia maseczek nie jest dobrym pomysłem naprawdę, dlatego że czasami mm, możemy za mocno zadziałać, nieodpowiednio zadziałać neutralizująco, regeneracyjnie i będziemy mieli naprawdę dużo większy problem niż nie robiąc takiego peelingu.
A jeśli wy macie jakieś problemy i chcielibyście je rozwiązać, na początek pytając, na początku pytając Roberta, to polecam nasz adres mailowy, no i pięknie małpa radio kolor kropka p l. To jest właśnie ten adres, pod którym możecie nieustannie wysyłać do nas swoje wiadomości. Czy jest jakaś pula pytań, na które czekasz szczególnie mocno?
Wiesz co, odpowiem na każde pytanie, dlatego że y, wiem, że dużo pytań czasami, które dla mnie wydają się codziennością, dla y, naszych słuchaczy może być nowością i oczywiście postaram się odpowiedzieć w sposób prosty, łatwy, zrozumiały, y, żeby każdy niech wymyśli każde pytanie, które go nurtuje, a my z tobą porozmawiamy.
A ja się zastanawiam, czy ktoś przyjmie wyzwanie i postanowi spróbować chociażby zagiąć jakimś pytaniem naszego doktora.
Zagiąć? To by, to będzie rzeczywiście bardzo fajne wyzwanie, a ja lubię wyzwania.
Słuchajcie, trzymam za was kciuki. Liczę na to, że uda nam się zagiąć i zaciekawić naszego doktora. Przypomnę, doktor Robert Chmielewski z Prime Clinic był dzisiaj naszym gościem. Dziękuję pięknie. Zapraszamy, tak jak mówiłam, także na YouTube'a.
Dziękuję pięknie.
Tam również możecie nas podejrzeć, nie tylko posłuchać, ale również podejrzeć. Czekamy w dalszym ciągu na wasze pytania. Za dziś dziękujemy i słyszymy się już za tydzień. Do usłyszenia.
Dziękujemy, do usłyszenia.
Radio Kolor.